Dnia 7 czerwca 2021 roku wmurowano ten akt erekcyjny pod budowę Świętokrzyskiego Kampusu Laboratoryjnego Głównego Urzędu Miar. Na jego realizację wybrano grunty usytuowane pomiędzy ulicą Wrzosową a Aleją Księdza Jerzego Popiełuszki w Kielcach o łącznej powierzchni 129 779 m2, podarowane na ten cel w 2020 roku przez miasto Kielce.
Uczestniczymy w dniu wyjątkowym, święcie polskiej metrologii, bo to nowe otwarcie dla środowiska metrologów, to nowe otwarcie dla polskiej metrologii, która dzięki temu będzie bardziej partnerska i bardziej konkurencyjna w odniesieniu do podobnych instytucji na całym świecie. To też ewidentny przykład tego, o czym była mowa niejednokrotnie dzisiaj, decentralizacji Urzędu Państwowego.
To nie jest tak, że wszystkie ważne rzeczy muszą się dziać w Warszawie, w Krakowie, we Wrocławiu, w Poznaniu, że tam mają być ulokowane wszystkie ważne instytucje. Zrównoważony rozwój Polski oznacza, że równie ważne dla przyszłości Polski jest to, co dzieje się w Warszawie, jak i to, co dzieje się w Kielcach. Wierzę, że to jest kamień węgielny pod przyszły, dynamiczny rozwój Kielc, województwa świętokrzyskiego i całej Polski.
I powstaje nowy rozdział w historii gospodarczej naszego pięknego miasta. Udało się wreszcie w grudniu przekazać właśnie tą nieruchomość o wartości 37 milionów, czyli bardzo duży wysiłek miasta. Oczywiście jest to doskonałe lokowanie aktywów miejskich i miejmy nadzieję, że właśnie miasto zainwestowało przy wsparciu centralnym w coś, co jest bardzo istotne, nie tylko na skalę naszego kraju, ale przede wszystkim jako główny urząd miar w systemach europejskich i nie bójmy się powiedzieć światowych.
Potencjał naukowy naukowców kieleckich, świętokrzyskich, ich możliwości rozwoju naukowego właśnie w tej dyscyplinie są tak wielkie, że nie można było znaleźć lepszego miejsca niż Kielce właśnie na tego rodzaju inwestycje. Tak, dzięki tej inwestycji Kielce, region świętokrzyski stanie się centrum polskiej i europejskiej, jednym z centrów europejskiej metrologii.
Będzie to wspaniała okazja do rozwoju Politechniki Świętokrzyskiej w dwóch głównych aspektach, to jest właśnie w aspekcie naukowo-badawczym oraz dydaktyczno-kształceniowym. Będzie mogła Politechnika Świętokrzyska poszerzać swoją ofertę dydaktyczną o kształcenie na bardzo wysokim poziomie inżynierów, magistrów, doktorów w zakresie metrologii.
To jest przedsięwzięcie bardzo ważne również z punktu widzenia polskiej gospodarki. Gospodarki nowoczesnej, gospodarki innowacyjnej.
Na niektórych spotkaniach z potencjalnymi inwestorami padało to już od 2 lat pytanie, co jest z GUM-em, mówiąc w skrócie. I to pokazuje, jak efekt skali tej inwestycji centralnej działa. Działa dla miasta, działa dla regionu i miejmy nadzieję, że to wszystko będzie w tym kierunku się jeszcze bardziej rozwijało.
No, kolejne ważne wydarzenia związane z realizacją projektu będą miały miejsce w 2023 roku, bo wtedy zakładamy, że w styczniu 2023 zakończą się prace budowlane. W okolicach kwietnia, maja powinny mieć miejsce odbiory, i potem w drugiej połowie roku 2023 będziemy stopniowo próbowali uruchamiać stanowiska pomiarowe. Wtedy będzie montowana tam specjalistyczna aparatura badawcza, a pełne uruchomienie Świętokrzyskiego Kampusu Laboratoryjnego nastąpi 1 stycznia 2024 roku.